Witam, witam widzowie w Brawl Starsowym Zoo. Dzisiaj mamy niestety tylko jeden eksponat, ale mniejsza. Tutaj jest? Tak, tutaj jest. Krzaczkowaczku, krzaczkowy. Y! Bo zaraz się pójdę tam tępić. Widać niemiło. Witam w Brawl Starsowym Zoo. Niestety tego eksponata, co tutaj był, niestety musieliśmy usunąć, bo był zbyt niebezpieczny. Teraz mamy tutaj nowy eksponat najlepszego piłkarza na całym świecie. Czekaj, wejdźmy do niego. Bum. Aha. Dobra, niestety teleportacja nie zadziałała. O, hejka na piłkarzu. Tu, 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 tu. Ej, on się wydostał! On się wydostał, help me! Help! Muszę użyć chyba tej teleportacji, co wcześniej użyłem. Ciach! Ciach, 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 ciach! A, trzeba się z nim rozprawić chyba też tak samo jak z, z tamtym krzaczkowcem. O, wszedł do klatki. Siema. A, nie zadziałało mi. Trzeba go wyeliminować. Trzeba tego zwierzaczka wyeliminować chyba. O nie, chyba chmura ga- a, g- Julii Żugaj idzie. Bo się chyba pożygała i jej i smród jej żygów chyba tutaj przyszedł. O! Wytępiony! Dobra widzowie, bardziej zaczęło. Witam widzowie w Brawl Starsowym Zoo. Dzisiaj mam kolejny nowy eksponat. Dziką jakąś otrutą małpę, czy mi się wydaje? Ciekawe jak zareaguje na... Aaaa! No, do klatki miałaś iść. Ja też skaczę, małpko! Ja też umiem skakać, małpko. Ty. Oj.
Kurde, nie wiem. Trzeba wtępić. A, tępienie małp. Ta małpa jest niedobra. Witam widzowie w Brawl Starsowym Zoo. Dzisiaj mamy nowego, nowy eksponat, krokodylek. Lepiej się nie zbliżać. Chociaż może ja tam wejdę i ucieknę. Pobawię się trochę z nim chyba. Przepraszam, to było przez przypadek, krokodylku. Daj na jumpy. Ej, daj na jumpy, ja robię. Bawię się z tobą, krokodylku, to nic złego przecież. Ej, krokodylku, co ty próbujesz? Czy ty chciał, chciałeś mnie zabić? Pokaż emotkę. Pokaż wyraz twarzy. Czy chci- Ej, krokodylku. Ty. Nie zadziałała. Serek pleśniowy! Nakarmiłbym go serem pleśniowym. Co wy na to? Ej, serku pleśniowy, ty nie lubisz serka? Pokaż emot, pokaż wyraz twarzy, jeżeli nie lubisz serka pleśniowego. Masz serka pleśniowego troszkę. Może chcesz jeszcze? Ty nie chyba nie lubisz jednak serka pleśniowego. No, nie lubi, widzowie. Witam widzowie w Brawl Starsowym Zoo. Dzisiaj mamy nowego, nowy eksponat, krokodylek. Lepiej się nie zbliżać. Chociaż może ja tam wejdę i ucieknę. Pobawię się trochę z nim chyba. Przepraszam, to było przez przypadek, krokodylku. Daj na jumpy. Ej, daj na jumpy, ja robię. Bawię się z tobą, krokodylku, to nic złego przecież. Ej, krokodylku, co ty próbujesz? Czy ty chciał, chciałeś mnie zabić? Pokaż emotkę. Pokaż wyraz twarzy. Czy chci- Ej, krokodylku. Ty. Nie zadziałała.
Serek pleśniowy! Nakarmimy go serem pleśniowym. Co wy na to? Ej, serku pleśniowy, ty nie lubisz serka? Pokaż emot, pokaż wyraz twarzy, jeżeli nie lubisz serka pleśniowego. Masz serka pleśniowego troszkę. Może chcesz jeszcze? Ty nie chyba nie lubisz jednak serka pleśniowego. No, nie lubi, widzowie. Witam widzowie w Brawl Starsowym Zoo. Przybył nam nowy eksponat i trochę inna wersja poprzedniego z pierwszego filmiczku o naszym zoo. On tu jest? Tak. Pokaż się. Nasza panna Żugaj tutaj się pojawia. Panna Żugaj! Uej, panno Żugaj! Ej! Ej, nie bić się, nie bić się! No. K K d, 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 d. Niegrzeczne zwierzęta! Witam widzowie! W Brawl Starsowym Zoo mamy nowy eksponat robota i pannę Żugaj bezsławną. Tutaj jest ten eksponat, czy mi się wydaje? Tak, tam jest eksponat pierwszy. Pierwszego zobaczymy, jak zareaguje na moją bombkę. Jak zareaguje? Podejdźmy do jego klateczki. Ej, drugi eksponat się odzywa. Niegrzeczny eksponat. No to jak ty się... No jak ty się zachowujesz? E, zabij go, drugi eksponat. Okej, witam w Brawl Starsowym Zoo, odcinek drugi. Jest, tak się składa, że... że nowe eksponaty dwa, czyli Julia Żugaj i grzeczny Homar, który dostał Power Cube'a za dobre zachowanie. Zobaczmy, jak Julia Żugaj zareaguje na bombę. Podejdźmy teraz do niej. Chyba niedobrze. Jak Homar zare... A żartuję, nie będę bił grzecznego Homara. Grzeczny Homarek, tak, grzeczny Homarek. Grzeczny. Nie, grzeczny Homarek! Zabieram zaraz ci tego Power Cube'a.
Armored and ready for carnage.
Trzeba zrobić technikę od boku. Tyk. Tyk. Bu, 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 bu. No, bo, za, bo chciał mnie zabić. Dobra, Julia Żugaj. Ciekawe, jak zareaguje. To doj do skok. Fajny skok? Pokaż emotkę, jeżeli fajny skok. Hmm. Bombka? Dobra, chyba trzeba zakończyć to już. Bo czas zrobić miejsce dla nowych eksponatów, więc...
Jednak nie zrobiliśmy miejsca. Witam widzowie w Brawl Starsowym Zoo. Dzisiaj niestety po krzaczkowniku nowym, ale mamy go. Krokodylek. Nie wiem, czemu jest w tej klatce. Niestety nie wiem, jak go stamtąd wydostać jakoś. Aj, gdzie on poszedł? Krokodylku. Uciekł. O! Kamieniem go. Niegrzeczny. Niegrzeczny. O! Tak to się... Witam, witam widzowie w Brawl Starsowym Zoo. Krzaczkownik. Gdzie, gdzie, gdzie? Kamieniem go, kamieniem go. Siu. A krzaczkownik tu biegnie. Mmm, jest niebezpieczny.